Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, ile kosztuje położenie płytek. Jeśli chodzi o moje wyceny, to jest kilka czynników, które mają na to wpływ. W dzisiejszym odcinku pokrótce omówię cztery z nich. Dla mnie taki najważniejszy czynnik to rozmiar płytek, następnie rodzaj płytek, sposób układania płytek, a ostatni czynnik, na który zwracam uwagę, to podłoże, na którym będę układał płytki. No i od tego podłoża może zacznę. Jeśli chodzi o układanie płytek na podłodze, to takim wyjściowym podłożem dla mnie jest posadzka cementowa. A jeśli mówimy o układaniu płytek na ścianie, to jest to tynk cementowo-wapienny. Z takim podłożem jest najmniej pracy przed przystąpieniem do układania płytek. Wystarczy go uprzednio odkurzyć i zagruntować. Jeśli chodzi o podłoże na podłodze, to możemy się spotkać z podłożem anhydrydowym, no i czasami też nawet z płytami O S B. No i tutaj niestety trzeba włożyć więcej pracy, aby przygotować takie podłoże pod układanie płytek, no i to niestety ma niekorzystny wpływ na cenę. Niekorzystny oczywiście dla klienta. Na razie nie będę się rozpowiadał, jak przygotować takie podłoża, bo to już jest temat na kolejny odcinek. Tutaj skupię się tylko na kosztach. No okej, podłoże mamy za sobą. No to teraz może opowiem, o co mi chodzi z tym rodzajem płytek. Tutaj dotyczy to się głównie układania płytek na ścianach. Dla mnie ważne jest to, czy na ścianach układamy gres, glazurę, czy może jakiś kamień dekoracyjny, albo jeszcze jakieś inne dziwne mozaiki. Najtańsza opcja, jeśli chodzi o robociznę, to oczywiście glazura. Te płytki są miękkie i łatwe w obróbce. No i co za tym idzie, najszybciej się je układa. No bo niestety gres jest bardzo twardy, a jego obróbka trwa mnóstwo czasu. No i przez to, że jest tak twardy, to narzędzia się szybciej zużywają. A jeśli chodzi o kamień dekoracyjny, to wyceniam go indywidualnie. Tego jest tyle rodzajów, że naprawdę ciężko to wycenić. Najdroższą opcją u mnie to jest ułożenie mozaiki na ścianie. A jeśli chodzi o układanie płytek na posadzce, to tutaj to nie jest takie zróżnicowane. Przeważnie jest to gres, czasami zdarzy się jakiś kamień, ale nie ma to większego wpływu na cenę. No okej, teraz opowiem trochę o sposobie układania płytek. Płytki możemy ułożyć na kilka różnych sposobów. Możemy je ułożyć w tak zwanym słupku, możemy je przesunąć na tak zwaną cegiełkę, czyli na jedną drugą. Istnieje oczywiście możliwość ułożenia płytek w karo, a płytki drewnopodobne możemy sobie zrobić przesunięciem takie, jakie nam się podoba. Sposób ułożenia płytek w karo ewidentnie podnosi cenę, bo jest mnóstwo docinek, a niektóre z nich są naprawdę skomplikowane. Powiedzmy, że mamy taką płytkę osiemdziesiąt na osiemdziesiąt i musimy się zmieścić w jakiś otwór drzwiowy. A najdroższą opcją jest ułożenie płytek w jodełkę. Ponieważ z reguły są to płytki dwadzieścia na sześćdziesiąt, czyli niezbyt duże, no i trudne do ułożenia nawet dla glazurnika z doświadczeniem. Jest mnóstwo docinek i cały czas trzeba kontrolować, czy nic nam się nie przesuwa. Dopowiem jeszcze tyle, że są trzy rodzaje jodełki. Jodełka klasyczna, francuska i węgierska.
No to na dzisiaj został mi ostatni czynnik, czyli rozmiar płytek. No i teraz jeśli chodzi o układanie płytek na podłodze, to takim wyjściowym wymiarem dla mnie jest płytka sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Ja osobiście najbardziej lubię układać taki rozmiar płytek, wychodzi mi to najszybciej i najlepiej. I tutaj wszystkie odstępstwa od tego wymiaru niestety podnoszą cenę. Niestety znowu mówię, że dla klienta. No wiadomo, że im mniejsza płytka, tym więcej operacji trzeba wykonać, aby ułożyć metr kwadratowy. Trzeba więcej płytek posmarować, wypoziomować oraz zaklipsować. Często też układam płytki drewnopodobne, które mają imitować panele. Taki rodzaj płytek też podnosi cenę za metr kwadratowy. No okej, omówiłem najważniejsze czynniki, które u mnie mają wpływ na cenę. Standardowo odsyłam do opisu, tam na bieżąco będę aktualizował cenę. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!